Dzisiaj przychodzę do Was z moim nowym projektem. Jest to włóczka Novita 7 Braci, z której właśnie powstaje mój kolejny key sweter od Petit. Przechowuję go w takim uroczym woreczku od Lusi. Uwielbiam te woreczki. Już zaczęłam go jakiś czas temu, ale moje projekty właśnie się kończą i postanowiłam właśnie zabrać się za tego typu sweterek. Uwielbiam kolor zielony, niebieski, różowy, więc postanowiłam, że tym razem połączę go właśnie w tym sweterku. Jestem ciekawa, czy Wy również lubicie łączyć kontrastowe kolory ze sobą. Ja uwielbiam. Uwielbiam właśnie kombinować przy projektowaniu, przy dzierganiu, żeby tworzyć coś, czego nie ma nikt. Także czekam na odpowiedź, moi drodzy. Czy mieszacie takie kolory, czy raczej bazujecie na ombre lub innych barwach? A jaki jest Wasz ulubiony kolor? Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, pa!